I wanna take you down, I wanna take you out, I wanna be the one to break your dignity and all your empty pride will rot the hole inside, but you make a beautiful suicide.
Cześć, witajcie, z tej strony znowu Opera, a przed wami gra pod tytułem Ziggurat. Gra, która jest dungeon crawlerem, czyli poruszamy się postacią po losowo generowanych lochach, dopóki ich nie przejdziemy. Mamy tutaj też dostęp do trybu Endless, czyli bez końca możemy tylko biegać po jednym lochu. Gra różni się od innych dungeon crawlerów tym, że jest grą z pierwszej osoby. Generalnie jest strzelanką z pierwszej osoby, gdzie nasza postać ma do wyboru kilka broni, ma do wyboru także, mamy do wyboru też kilka tych postaci. Musimy je sobie niestety odblokować, ponieważ nie wszystkie są nam dostępne od początku.
Broni jest bardzo dużo. Bardzo dużo jest też możliwości rozwoju swojej postaci, ponieważ kiedy otrzymujemy poziom, otrzymujemy dostęp do dwóch kart, z których wybieramy jedną. Zwiększają one nasze punkty życia, zwiększają nasz zasób many i tak dalej, i tak dalej. Ale przejdźmy sobie do gry i sami zobaczycie, jak ta gra wygląda. Jak widzicie, udało mi się odblokować póki co tylko trzy, to znaczy dwie postacie. Ta jest dostępna od razu od początku. Wybierzemy sobie Kraza. Każda postać ma swoje słabe i mocne strony. Jedyną postacią, która takich nie ma, jest pierwsza, którą mamy dostępną. Jak widzicie na samym początku, kiedy pojawiamy się w pierwszym pomieszczeniu, pierwsze co, to trafia nam się losowa jedna z broni dostępnych w grze. Czyli od razu na wstępie mamy dwie bronie. Mamy taką różnicę, że mamy kilka różnych zasobów many. To, którą wykorzystuje nasza podstawowa broń, nasza różdżka, ona się odnawia z czasem. Strzelamy i ona się cały czas będzie odnawiać. Z kolei druga nasza różdżka będzie strzelać i mana się nie odnawia. Mamy dostęp do różdżki, do księgi i do jakiejś broni alchemicznej typu granatnik albo bomby, albo coś w tym stylu. I każda z nich wykorzystuje inną energię. Także każda z broni ma dwa tryby ataku. Jak widzicie, pochłaniając różne ilości amunicji. Gra generalnie, no cóż, dopiero na łatwym poziomie, tak jak to twórcy gry stwierdzili, powinniśmy starać się odkrywać swoje jakieś tam inne karty, inne części ekwipunku, dodatkowe postacie i tak dalej, i tak dalej. Dopiero by móc grać dalej, ponieważ gra jest wymagająca, gra jest trudna i tego nikt nie ukrywa, tego nie ukrywają youtuberzy, tego nie ukrywają twórcy gry. Gra nie należy do najłatwiejszych, nigdy nie należała i należeć nie będzie. Nie ma żadnych ułatwień w wykorzystywaniu bugów, mimo że gra jest jeszcze w Early Access. I mimo tego Early Access odczuwa się, jakbyśmy dostali po prostu już gotowy produkt, który jest nam, za który zapłaciliśmy, który jest w pełni pełnoprawną grą.
w pełni ukończoną, bez żadnych problemów. Kryształki, które tutaj widzicie, to są punkty doświadczenia. Pasek na dole odzwierciedla, ile już kryształków zebraliśmy. Każdy kryształek daje nam ileś punktów doświadczenia, co możemy zwiększyć poprzez podejmowanie się podejmowanie na poziom dodatkowych kart. Jak widzicie, te wszystkie poziomy są bardzo mocno zróżnicowane. Naprawdę świetnie wyglądają, prezentują się genialnie. Oczywiście YouTube obetnie bardzo dużo z tego, jak wygląda tak naprawdę ten materiał, ale bardzo Wam polecam tę grę ze względu właśnie nawet na wizualne przedstawienie, bo nawet jeżeli ktoś jest wymagający, to słuchajcie, nie ma takiej możliwości, żeby Ziggurat mu się nie spodobał, ponieważ naprawdę zaspokaja ochotę na dobrą grafikę dla każdego. Gra działa na zasadzie, że kiedy wchodzimy do jakiegoś pomieszczenia, to mamy tam albo pułapkę, albo przeciwników, których musimy pobić, żeby odblokowały nam się dodatkowe przejścia do innych pomieszczeń. Różnica między pokojami może być też taka, że oprócz tego, że trafimy do pokoju, gdzie są przeciwnicy, dodatkowo możemy jeszcze trafić na udogodnienie bądź pogorszenie naszej sytuacji. Działa to na zasadzie, że wchodzimy do pokoju i zaraz tuż pod tym napisem na górze ekranu, gdzie widzicie minions, co odzwierciedla ilość pozostałych jeszcze stworów, zobaczycie pod spodem dodatkowy perk typu, no, że jest to, że potwory dostają dodatkowe obrażenia, albo że my dostajemy dodatkowe obrażenia, albo tak jak udało mi się zobaczyć raz, całe pomieszczenie było czarne, w ogóle nic nie widzieliśmy na długość naszej różdżki praktycznie. Wtedy przydaje się broń, która sama nakierowuje się na przeciwnika. I jak widzicie, to jest poziom. Dostajemy poziom, mamy tutaj nieograniczoną liczbę, możemy sobie wybierać i wybierać tak naprawdę. No i mamy do wyboru jedną z dwóch kart, gdzie wybierzemy sobie Curious, czyli będziemy wpadać na pokoje, które mają w sobie jakiś skarb, treasure chest lub coś w tym stylu, dużo częściej niż normalnie byśmy mieli styczność z tym. Co nam pomoże, ponieważ będziemy mogli uzyskać szybciej więcej doświadczenia bądź lepszy ekwipunek.
Kiedy przeciwnik jest właśnie takiego koloru, oznacza to, że jest albo silniejszy, są jeszcze przeciwnicy koloru żółtego, złotego, można tak jakoś nazwać. Wtedy oznacza to, że ten przeciwnik naprawdę jest twardy, jest potężny, jakiś tam dużo mocniejszy. Co jeszcze rzuca się, o widzicie, i tu jest pokój ze skarbem. Możemy trafić na losowy przedmiot z tej skrzynki, bądź na przeciwników, bądź na wszystko. I to według mnie jest najlepsza księga, jaką możemy zdobyć, ponieważ strzela ona samo naprowadzającymi się czaszkami. Nie jest nam ona potrzebna na samym początku, ponieważ jesteśmy sobie w stanie z łatwością poradzić z przeciwnikiem, a sam naprowadzane pociski bardzo nam się przydadzą przy walce z bossami, czy z trudniejszymi przeciwnikami, czy z przeciwnikami, z których ciężko jest nam trafić. Mamy dostęp do trudniejszej czaszki. Oczywiście nie dajemy się trafić. Są bardzo duże różnice w poziomie trudności. Kiedy wybierzemy sobie... Ojej. Na szczęście nie otrzymujemy obrażeń, kiedy spadniemy. Nie ma tu takiego poziomu fizyki, z czego jestem bardzo zadowolony, ponieważ to się często zdarza. Na trudniejszych poziomach na dole byłaby lawa albo coś w tym stylu, a podłoga dodatkowo byłaby bardziej śliska, gdzie dostalibyśmy komunikat, że typu uważaj jak chodzisz, czy coś w tym stylu. Różnica w poziomach, tak jak już mówiłem, jest bardzo duża. Na łatwym poziomie te miksturki spokojnie nam dropią, to życie utrzymuje się na jakimś sensownym poziomie każdą postacią. Tutaj jest pokój z bossem, jednak musimy mieć klucz. Musimy znaleźć gdzieś w lochach klucz, żeby przejść dalej. Pojawi nam się boss, później po pokonaniu bossa portal. I te miksturki dropią nam dużo częściej niżeli normalnie. Na normalnym poziomie praktycznie nie mamy dostępu do mikstur. I tutaj mamy klucz. Praktycznie mamy dostępu do mikstur. Trafiają się one raz na naprawdę... Tak, widzicie, to jest jeszcze trudniejszy przeciwnik. Walczymy z ludźmi marchewkami, no bo to przecież oczywiste, tak. Nie ma tutaj lifesteala, przynajmniej ja po powiedzmy 30 godzinach gry jeszcze nie spotkałem się z kartą, która dawałaby mi lifesteal. Albo jej nie odblokowałem, albo more experience. Albo po prostu nie ma takiej karty. Co przyprawia jeszcze o dodatkowy ból głowy, ponieważ na normalnym poziomie nie dość, że jest mniej tych mikstur, to dodatkowo jeszcze jest mniej Przeciwnicy są twardsi, jest ich trochę mniej, naprawdę nieznacznie mniej, przez co dostajemy mniej punktów doświadczenia przy zabiciu ich, ale dodatkowo przeciwnicy są dużo twardsi, zadają dużo większe obrażenia, potrafią wytrzymać więcej, przez co no niestety jesteśmy zmuszeni do tego, żeby grę powtarzać i powtarzać. Nie jest ona w tym momencie zbyt długa. Jednak, żebyście się nie zmylili, gra, mimo że nie jest długa, jest bardzo losowa, mamy bardzo dużo rzeczy do odkrycia i przejście jej raz, dwa czy trzy wcale nie uprawnia nas do tego, by twierdzić, że ukończyliśmy tę grę. Po prostu odkryliśmy parę dodatkowych rzeczy, jednak gra przyciąga na tyle, żeby chcieć odkrywać ich jeszcze więcej. Jak widzicie, odkryłem zwój. Na zwoju jest coś tam napisane, jak zwykle. Otrzymujemy za znalezienie takiego zwoju kilka punktów doświadczenia więcej, tak jakbyśmy zebrali więcej kryształów po prostu. Nie ma już żadnych nieodkrytych pomieszczeń, zatem udajmy się do komnaty z bossem. Zobaczycie, jak to wygląda. Nie mam pojęcia, czy bosi, czy przeciwnicy ci duzi na zakończenie są losowi. Jakoś nie udało mi się tego spostrzec. Wydaje mi się, że między trzecim a czwartym poziomem są. Ale nie będę gdybał, jak pogram więcej, dopiero się to okaże. Podchodzimy do portalu. No, czyli wszyscy są losowi, bo już trafiał, póki co trafiał mi się tylko taki glut. Ojej. Tu włączył się czaszek. O. Mimo że są to samonaprowadzające czaszki, nie oznacza to wcale, że same będą też szukać przeciwników. Przylecą, musimy mniej więcej przycelować w przeciwnika, ponieważ one przylecą do najbliższego, który będzie zbliżony do celownika. Zbieramy kryształy many. Kiedy boss zginie, wszystkie te miniony wokół, które przyzwał, również umierają. Tylko to odnawia nam życie i tak jak już mówiłem, na normalnym poziomie jest tego tak mało, tak mało tych butelek dropi, że podejrzewam, że na najwyższym poziomie trudności na hard wcale się one nie trafiają, co powinni troszeczkę poprawić i zmienić.
Spell, ok. Spell odpowiada nam za księgę magii, więc nam się przyda większy zbiornik z maną. Będziemy mogli więcej strzelać, więcej używać naszej czachy, która bardzo nam się przydaje. Jak widzicie, na zakończenie poziomu możemy kontynuować lub zapisać i wyjść. Kontynuujemy sobie naszą przygodę. Gra jest naprawdę prosta i przyjemna. No, nie ma jakichś skomplikowanych zasad, przynajmniej póki co nie ma jakichś problemów. Co my tu mamy? Lodową, nie chcemy. Nie mamy jakichś tam problemów ze zrozumieniem tych zasad, ponieważ mamy tylko biegać po całym tym lochu, niszczyć przeciwników, niszczyć otoczenie. W zasadzie na niczym innym to nie polega i odkrywać dalsze połacie tych lochów. Przeciwnicy są bardzo zróżnicowani, to nie jest tak, że trafiają nam się, widzicie, teraz mamy jakieś ptaki strzelające lawą. To nie jest tak, że cały czas mamy tych samych przeciwników. Ojej. Gra wręcz zmusza nas do tego, żebyśmy cały czas zmieniali strategię, żeby cały czas zmieniać podejście do przeciwnika, żeby zmieniać tą broń, zmieniać rodzaje ataku, żeby koncentrować się na jakichś konkretnych rodzajach ataku, czy na szybkości, czy na obrażeniach, czy na szybkości poruszania się. No musimy jednak sobie zdawać z tego sprawę, że tych przeciwników, oni są generowani losowo i będziemy trafiać na tych przeciwników bardzo często. I będą oni naprawdę przeróżni. I to przeróżni. Dodatkowo jeszcze w grze, czego nie trafiliśmy teraz, mamy dostęp do kapliczki, w której to kapliczce możemy oddać cześć bogom, oddając albo część naszej posiadanej many, albo część naszego posiadanego zdrowia, albo nie ofiarowując nic, ale w zamian za to mieć mniejszą szansę na otrzymanie jakiegoś błogosławieństwa, jakiegoś perka. Możemy dostać doświadczenie, możemy dostać broń, możemy dostać praktycznie wszystko, no, co jest dostępne w grze w zamian za to. Jednak istnieje, jak to w takich grach, szansa, że wylosujemy jakąś klątwę, coś w tym stylu, gdzie to będzie jakiś negatywny perk, że będziemy mieli mniej życia, że ołtarz zada nam obrażenia jakiegoś typu i tak dalej, i tak dalej. Może nam oczywiście zregenerować życie, jednak nie zawsze się to zdarza. Na łatwym poziomie zauważyłem, że Nie zdarza się otrzymać kary, w zasadzie zawsze są to nagrody. Najgorszy jednak problem jest, kiedy gra się właśnie na normalnym poziomie. Normalny poziom, tak jak już mówiłem, jest bardzo mocno niezrównoważony i przez to możemy mieć ogromne problemy z przejściem go. Wybierzmy sobie poziom. Double damage from enemies. Tego akurat nie chcemy, ponieważ jest to postać, która nie ma jakiegoś tam ogromnego zasobu życia. Możemy sobie tylko tym zaszkodzić, ponieważ bossi najczęściej przyzywają dodatkowe miniony, jeszcze dodatkowo nas biją, także jeżeli mielibyśmy dostęp tylko do... Wiedzielibyśmy, że będzie to pojedynczy tylko boss, to możemy próbować kombinować. Jednak jeżeli wiemy, że tych bossów będzie więcej takich, którzy będą przyzywać, no to cóż. A jest ich naprawdę sporo. Bossi tutaj głównie przyzywają przeciwników dodatkowych niż sami walczą. Okej, zwiększmy sobie kolejne mana pool. W lochach oczywiście napotykamy, tak jak to w lochach, ogromną ilość pułapek, ogromną ilość zróżnicowanych, tak jak mówiłem, potworów. No i cóż, czy mam coś złego do powiedzenia tak naprawdę o tej grze, bo tu o to chodzi, tak? To nie ma wyglądać, że ja was zachęcam do tej gry i zachęcę was, pogracie i okaże się, że wam się nie podoba. Nie, no to nie działa na takiej zasadzie. I właśnie trafiliśmy na kapliczkę. No poświęcamy oczywiście zdrowie w tej. Maksymalne zdrowie wzrosło. Super. W tej nic nie musimy poświęcać. I sekret został nam odkryty na mapie. I tutaj poświęcamy manę konkretnego rodzaju. I cała nasza mana została nam zwrócona, jak już mówiłem. Gdzie nam to się odblokowało? Tutaj.
No właśnie, w lochach znajdują się dodatkowo sekrety. Jakoś w tym pomieszczeniu będziemy mogli przejść przez ścianę, przedostać się tam w jakiś sposób. O, jak widzicie, Big Ugly Pixels i nagle świat zamienił się w ogromną pikselozę, gdzie naprawdę jest ciężko trafić. Na szczęście mamy nasze czachy i spróbujemy sobie to jakoś tam przejść. Dla fanów Minecrafta będzie to ulubiona mapa jak nic. Ja po prostu nie widzę, gdzie jest przeciwnik. Dlatego strzelam tak trochę na oślep. Później będziemy mieli do wyboru perk, który pozwoli nam na ładowanie innych zasobów many przy użyciu niekoniecznie odpowiadającego koloru. Czyli powiedzmy nam jedną maną będziemy regenerować, jednymi kryształami będziemy regenerować drugą manę. To bardzo jest przydatny perk, szczególnie dla tej postaci, która i dla tej broni, która zużywa bardzo dużo many. No okej. Podejrzewam, że w tym pomieszczeniu gdzieś już będzie klucz. Jak widzicie, najpierw możemy zajrzeć do pomieszczenia, zanim pomieszczenie się uruchomi i dopiero do niego wejść. Czasami, jeżeli mamy klucz, nie chcemy wchodzić do pomieszczenia, gdzie jest... O, Champion Enemies. No super. Gdzie jest boss, kiedy jeszcze nie odkryliśmy wszystkiego, prawda? Ło. Jak widzicie, czasami przeciwnicy mogą być niewidzialni. Musimy poczekać, aż nam się mana zregeneruje. Okej. Te kwiatki, o ile nie są jakimś trudnym celem do trafienia, to są bardzo problematyczne, jeżeli chodzi o ich zniszczenie. Mają bardzo dużo życia. Ja nie potrzebuję tej many. Jak widzicie, pod shiftem mamy bieganie i kiedy biegniemy, wygląda to trochę, jakby alien poruszał się dosłownie po statku. O. Jeszcze dodatkowo jest niewidzialny, jakby nie tego.
Ok. Wybierzmy sobie kolejny poziom. Wybierzmy dodatkowe dwa. I jeszcze dwa. Żeby się tylko tym nie zabić. Wrecking Ball. Jak już mówiłem, no gra jest bardzo przyjemna, bardzo fajnie się w nią gra, no, bardzo płynnie chodzi i odczuwam, jakbyśmy dostali, że tak powiem, już gotowy produkt. Tak jakbyśmy dostali już gotowy produkt, a nie dostęp do early access tak naprawdę. No ale skoro postarano się o to, żeby zadbano, że tak powiem, o to, żeby ta gra była naprawdę dobra od razu z wejścia, no to podejrzewam, że będzie już tylko przyjemniej, kiedy będziemy mieli dostęp do pełnej wersji gry. Gra obecnie chyba w Early Access, kiedy ja ją zakupowałem, kosztowała około 15 dolarów, bądź w jakiej tam walucie nie płacicie. I uważam, że wcale nie są to źle wydane pieniądze. Wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że był to bardzo dobry zakup. I cóż, nie mam pojęcia, jak się tam dostać. No cóż, będę musiał poczytać po prostu o tych sekretach, ponieważ to chyba nie jest takie proste, że kiedy wiemy, gdzie jest secret room, to sobie tam staniemy, siądziemy i tak dalej. I ten secret room będzie od razu jakoś tam otwarty dla nas. Z drugiej strony chciałbym też wiedzieć nie tylko jak otworzyć te secret roomy, ale dodatkowo jak je znaleźć, bo gdyby nie ta kapliczka, to wcale byśmy nie znaleźli secret roomu. Ale to tylko na przyszłość. W przyszłości będę się tym martwił, bo wydaje mi się, że spędzę jeszcze naprawdę dużo czasu w tej grze, ponieważ jest to pozycja na naprawdę długie, długie dni, naprawdę przyjemna pozycja.
Skupiamy się głównie na bossie, jeżeli możemy unikać jego ataków z łatwością, ponieważ ci wszyscy przeciwnicy, oni znikną, kiedy tylko go zabijemy. Widzicie? Być może nad tą mechaniką jeszcze producenci będą pracować, aczkolwiek ona bardzo dobrze się sprawdza. Nie potrzebujemy walczyć z nimi wszystkimi, ewentualnie możemy ich dobić, kiedy wykończymy już bossa. No i cóż, naprawdę jest wiele dobrego, co można powiedzieć o tej grze i bardzo mało złego, bardzo mało negatywnych rzeczy, które można o niej powiedzieć. W zasadzie ja nie dostrzegłem minusów, jeżeli chodzi o wydane pieniądze, to bardzo się cieszę, że poszły one akurat na tą pozycję, a nie na inną. No i cóż, zapraszam Was raczej do zagrania w tą grę. W mojej ocenie, jeżeli znowu miałbym się tego podjąć, to gra to jest naprawdę bardzo mocne 6 na 10. No i cóż, mam nadzieję, że dodadzą po prostu więcej poziomów, większą losowość, wszystkiego więcej. Ja naprawdę będę bardzo szczęśliwy, jeżeli tak się stanie, jeszcze jeżeli dodadzą kilka postaci, kilka, które będzie łatwiej osiągnąć niż te, które są teraz, ponieważ póki co wymagania są bardzo ogromne. Mam nadzieję też, że te postacie będą na tyle potężne, żeby spokojnie można było na najwyższym poziomie trudności czy na nieskończoności próbować się z nimi mierzyć. No i cóż, zapraszam Was do zagrania w Ziggurat i mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Trzymajcie się i do zobaczenia.